Aparthotel Schillerhof. Urlop w Bad Gastein. Komfortowy Aparthotel Schillerhof położony jest około osiemset metrów od centrum Bad Gastein. Gondola Graukogel oraz przystanek autobusu dla narciarzy znajdują się tuż przy obiekcie. Przy dobrych warunkach pogodowych możliwy jest zjazd na nartach pod sam obiekt. W odległości około jednego kilometra można skorzystać z trasy do narciarstwa biegowego. Hotel znajduje się powyżej miejscowości Bad Gastein i gwarantuje dzięki temu niepowtarzalny widok na centrum miejscowości. Warto pamiętać, iż na ostatnich dwustu metrach droga dojazdowa do hotelu jest dosyć stroma i niezbędne jest posiadanie odpowiednich opon, a nawet łańcuchów na koła. Na miejscu za dodatkową opłatą można dorezerwować miejsce parkingowe w garażu. Do wyposażenia przytulnego obiektu należy recepcja, winda, jadalnia z restauracją, bar oraz taras. Do bezpłatnego użytku gości jest internet bezprzewodowy. Przestronne oraz komfortowe apartamenty posiadają prysznic, toaletę, telewizję satelitarną i bezprzewodowe łącze internetowe. W zależności od metrażu w apartamencie dostępne są balkon lub taras, przedpokój, pokój dzienno-sypialny z rozsuwaną kanapą, kącik jadalny i pokoje sypialne. W pełni wyposażona nisza kuchenna posiada kuchenkę elektryczną lub gazową, piekarnik, lodówkę, zmywarkę, kuchenkę mikrofalową, ekspres do kawy oraz czajnik. Do dyspozycji gości jest również strefa wellness o powierzchni pięciuset metrów kwadratowych z krytym basenem, łaźnią parową, sauną i kabiną z podczerwienią. Skorzystać z niej można w godzinach od czternastej do dwudziestej pierwszej i zrelaksować się, nabierając nowych sił na kolejny emocjonujący dzień na stoku. Zapraszamy na sportowy i relaksujący urlop w Bad Gastein.